Wieje chłodem z naszej gospodarki, ale mrozu jeszcze nie ma. Z danych Instytutu Badań nad Gospodarką Rynkową wynika, że słabnie tempo wzrostu PKB. W pierwszym kwartale gospodarka urosła o 0,5%. Według prognoz Instytutu w całym 2013 roku produkt krajowy brutto wzrośnie o 1,2%. Pogorszenie nastrojów widać w opublikowanym we Wrocławiu najnowszym badaniu barometru koniunktury.
Ponownie nastroje optymistyczne przeważały nad pesymistycznymi, ale ciągle ta dysproporcja między obiema grupami osób się pogarsza.
Mimo osłabienia głównych wskaźników Dolny Śląsk korzystnie wyróżnia się na tle innych regionów kraju.
W tej chwili syntetyczny wskaźnik koniunktury wynosi 2,9% dodatni, bo zwracam uwagę, że nadal wskaźniki badane przez Główny Urząd Statystyczny, a więc odzwierciedlające opinie przedsiębiorców z całego kraju, ciągle wykazują ujemny charakter. A więc niestety spadkowa tendencja, ale pozytywna, lepsza niż w reszcie kraju.
Dokładna analiza ankiet przeprowadzonych wśród przedsiębiorców wskazuje, że pojawiają się pierwsze symptomy zapowiadające odwrócenie niekorzystnych tendencji w gospodarce.
Tym elementem, który wpłynął na obniżenie średniego wskaźnika, była bardzo niska ocena minionego kwartału. I ta ocena nie dziwi, bo wiemy, jaki ten kwartał był. Wyjątkowo niesprzyjająca aura, to nie tylko dotyczy przedsiębiorstw budowlanych, ale w dużym stopniu także przedsiębiorstw handlowych. To dotyczy przedsiębiorstw, mamy takich respondentów, którzy reprezentują sektor surowców mineralnych na Dolnym Śląsku. Dla tych przedsiębiorców niekiedy ten miniony kwartał był bardzo, bardzo zły.
Podobnie jak w poprzednich badaniach barometru koniunktury, największy niepokój ekspertów budzi sytuacja na dolnośląskim rynku pracy.
Ciągle na tym rynku pracy posiadamy stopę bezrobocia wyższą niż ogólnopolska, czyli jest to pewien dysonans w stosunku do pozycji ekonomicznej Dolnego Śląska. I dane, już nie moje, ale dane gusowskie pokazują, że bezrobocie w Polsce się nieco obniżyło, na Dolnym Śląsku nie drgnęło, czyli nadal jesteśmy powyżej. Te moje badania pokazują, nasze badania pokazują dokładnie to samo.
W ostatnim czasie przyspiesza tempo upadłości polskich firm. W kwietniu zbankrutowało 88 spółek zatrudniających ponad 4000 ludzi. Od początku roku ogłoszono upadłość 328 przedsiębiorstw, czyli o 9% więcej niż przed rokiem. Liczba bankructw najszybciej rosła w przemyśle, w handlu hurtowym i w usługach.